Panie trenerze, pomimo minusowej temperatury emocji na boisku nie brakowało. Proszę o krótki komentarz dzisiejszego sparingu.
Udało nam się wygrać kolejny sparing i to przy dobrej grze. Wynik 3-1 mógł być jeszcze bardziej okazały, gdybyśmy wykorzystali wszystkie nadarzające się sytuacje. Także cieszy postęp w grze. No trochę smuci brak finalnego wykończenia akcji. Ale myślę, że nad tym elementem jeszcze mamy troszeczkę czasu, żeby dopracować go do dobrego poziomu.
Kolejny sparing?
Kolejny sparing w środę o godzinie 18 w Wągrowcu z Kujawią Inowrocław, także z drużyną walczącą o awans do Ligi Wyższej z Kujawsko-Pomorskiego województwa.
Dziękuję.
Dziękuję.
Panie trenerze, jak pan ocenia dzisiejszy sparing?
Dzisiejszy sparing określam jako dobry sprawdzian dla nas na tle lepszego zawodnika. Widać, że Polonia Środa jest to zespół mający inne aspiracje i cele niżeli mój zespół. Mimo przegranej jestem zadowolony, bo na pewno czegoś moi chłopcy się nauczyli.
Dziękuję.
Dziękuję.